Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunette. Dzisiaj zrecenzuję dla Was anime pod tytułem Gekkan Shoujo Nozaki-kun. Anime opowiada o nastoletniej Chiyo Sakurze oraz Nozakim Umetarou, który tworzy mangi, a dokładnie mangi dla dziewczyn, typowe romansidła. Sakura wyznaje swoje uczucia Nozakiemu, lecz on bierze ją za swoją fankę i nie dostrzega jej gorącego uczucia. Sakura jednak się nie poddaje i tryskając optymizmem zaczyna pomagać Nozakiemu w tworzeniu mang. To, co najbardziej przypadło mi do gustu w tym anime, to jego nieszablonowość. Nie mamy tutaj typowej pary, która się w sobie zakochała i nie potrafi sobie wyznać uczuć przez pół sezonu. Nie mamy też dziewczyny ze złamanym sercem, która się poddaje i odpuszcza na rzecz innej dziewczyny. Mamy tutaj tworzenie mangi. Świetnie to jest pokazane. Dla mnie największy plus, gdyż jako fanka mangi nie wiem, jak się ją tworzy, nie znam yy, poszczególnych etapów, a tutaj właśnie jest to pokazane i dla mnie to jest coś genialnego, dla mnie jako kompletnego laika w tworzeniu mang. Kolejna rzecz, która jest na plus, postacie nieszablonowe, barwne, wszystko jest takie optymistyczne, nie ma tam dołów, nie ma sytuacji, w której będziemy płakać jak bobry i zastanawiać się, dlaczego tak się stało, jak mogłoby być inaczej. To anime jest takim letnim anime. Oglądamy je latem i cieszymy się, że jest słońce, że jest zabawa, że jest ciepły wieczór. Jednocześnie oglądamy zabawne anime. Bo takie ono właśnie jest. Mimo że Sakura nie została zrozumiana przez swojego wybranka serca, to się nie poddaje. Jest dziewczyną silną, wie czego chce, jest przy Nozakim, pomaga mu tworzyć mangi i świetnie się przy tym bawi. I świetnie my się przy tym bawimy. Ja się bawiłam przy tym naprawdę nieźle. Mam koło siebie opinię pewnej redaktorki z, yy, z gazety Arigato i podsumowanie tego anime brzmiało tak. Więcej mi do szczęścia nie trzeba. No to chyba zamyka temat, <laughs> moi drodzy. Naprawdę polecam wam to anime. Jest, jest wesołe, jest zabawne, jest, jest nieszablonowe, tak jak już mówiłam. Będziecie tam bardzo zaskoczeni postaciami, historiami, tym jak akcja się rozwija. Niestety mamy tylko jeden sezon anime, mam nadzieję, że będzie drugi. Anime powstało na bazie czterech tomów mangi, której w Polsce niestety nie znajdziemy. Nie została ona przetłumaczona ani wydana i mam nadzieję, również w tym przypadku, że polskie wydawnictwa wezmą się kiedyś za tą mangę i ją przetłumaczą. Z mojej strony to wszystko na temat Gekkan Shoujo Nozaki-kun. Zajrzyjcie na mojego fanpage'a na Facebooku, link będzie w opisie, tak samo link do muzyki w tle. Udanego dnia, do usłyszenia, pa pa!